Cześć, w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie research na temat laptopa ASUS ZenBook 14. Generalnie opowiemy sobie o najważniejszych aspektach tego laptopa, poruszymy aspekty techniczne, jak i kwestie związane m.in. z ceną, a zatem zapowiada się bardzo interesująco. Dlatego jeżeli jesteś ciekaw tego wszystkiego, to koniecznie obejrzyj to nagranie do samego końca. Zanim jednak przejdziemy do szczegółów, to zachęcam Cię do zostawienia polubienia pod filmem, jak i również do zasubskrybowania mojego kanału, aby być zwyczajnie na bieżąco ze wszystkimi moimi nagraniami, które dość regularnie publikuję na tym kanale. Jeżeli jesteś pierwszy raz na tym kanale, no to przypominam, że link do produktu, na którego temat wykonamy research w tym odcinku, znajduje się w opisie tego filmu. To tak, gdybyś chciał odkryć jeszcze więcej ciekawych szczegółów na jego temat. No a teraz omówmy już sobie laptop ASUS ZenBook 14. No i przede wszystkim warto rozpocząć od kwestii cenowych. Generalnie cena tego laptopa oscyluje gdzieś tam w okolicach około 4200 zł, a zatem mniej więcej w tych okolicach powinniście móc zakupić właśnie ten sprzęt w sklepie online. No ale oczywiście nie tylko możecie go zamówić w sklepie internetowym, możecie również go zakupić na przykład w sklepie stacjonarnym, jeżeli wolicie tego typu zakupy. Oczywiście wybór już tutaj w tej kwestii pozostawiam Wam. Natomiast myślę to, co najciekawsze, no to przede wszystkim są to kwestie związane z aspektami technicznymi. No i tutaj myślę warto powiedzieć kilka słów na temat procesora, bo jest to procesor Intel Core i5 1240P. Jest to procesor 12 generacji z częstotliwością taktowania sięgającą 4,4 GHz, a zatem bardzo ciekawie się to wszystko zapowiada, jeżeli chodzi właśnie o tę kwestię. Kolejny bardzo ważny aspekt tego sprzętu, no to jest to oczywiście ekran, który ma 14 cali. Ja generalnie jestem fanem laptopów, które właśnie mają gdzieś tam tą ilość cali w ekranie od 14 gdzieś tam do 16 cali. Myślę, że jest to dość dobry wybór, jeżeli chodzi właśnie o laptopy, ale wiele już tutaj oczywiście zależy od preferencji użytkownika, który planuje korzystać z takiego laptopa. Wiadomo też, że niektórzy mogą woleć większe czy też mniejsze ekrany, tutaj już oczywiście sprawa indywidualna. To, co jeszcze chciałbym powiedzieć w kwestii ekranu, no to, że jest to ekran, który ma rozdzielczość 2560 na 1600 pikseli. Co do kwestii związanych z częstotliwością odświeżania takiego ekranu, no to myślę, że tutaj nie ma jakiegoś większego zaskoczenia, ponieważ częstotliwość odświeżenia ekranu w przypadku tego laptopa wynosi 60 Hz. Co do pamięci RAM, no to laptop wyposażony został w pamięć RAM 16 GB. Jeżeli chodzi o dysk, tutaj myślę, że też nie ma jakiegoś większego zaskoczenia, a mianowicie jest to standardowe rozwiązanie, jeżeli chodzi o laptopy, ponieważ wykorzystano tutaj dysk SSD o pojemności 512 GB.
Co do kwestii związanych z grafiką, no to laptop wyposażony został w model karty graficznej Intel Iris Xe Graphics. Z ciekawostek myślę, że warto też wspomnieć co nieco na temat metod łączności przy pomocy tego laptopa. No i generalnie sprzęt obsługuje technologie takie jak Bluetooth czy Wi-Fi. Dodatkowo jeżeli chodzi o kwestie na przykład związane ze złączami, no to jeżeli na przykład lubisz korzystać z HDMI, no to w laptopie znajduje się właśnie wyjście HDMI, czy na przykład wyjścia Thunderbolt 4. Z pozostałych informacji, o których dotychczas nie wspomniałem, no to tutaj jeszcze może wymienię, że matryca, czy też jej typ to matryca IPS. Jeżeli chodzi natomiast o zastosowanie i przeznaczenie tego laptopa, wiele zależy tutaj od tego właśnie, do czego chcesz wykorzystywać taki sprzęt. Natomiast generalnie jest to laptop bardziej do pracy, natomiast oczywiście niektórzy sobie wykorzystują go również do gier, a zatem samo zastosowanie laptopa dość szerokie, wiele tutaj zależy też od tego, do czego ty indywidualnie będziesz chciał wykorzystywać ten laptop. A zatem tak to wszystko mniej więcej się prezentuje, jeżeli chodzi właśnie o laptop ASUS ZenBook 14. Koniecznie daj mi znać w komentarzu, co ty sądzisz na temat tego sprzętu. Jestem bardzo ciekaw właśnie twojej opinii w tym temacie. Zastanawiasz się też pewnie, czy warto zdecydować się ostatecznie na zakup laptopa ASUS ZenBook 14. Na to pytanie będziesz musiał już sobie odpowiedzieć sam, najlepiej w oparciu o swój własny research i swoje własne przemyślenia, ponieważ ja zwyczajnie nie wiem, jakiego laptopa ty potrzebujesz i czego konkretnie oczekujesz od konkretnego modelu sprzętu. A tymczasem to by było wszystko. Dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca. Mam nadzieję, że udało mi się Tobie wyjaśnić kilka nurtujących Cię kwestii. No a tymczasem do zobaczenia w kolejnych odcinkach.